Witam Was bardzo serdecznie. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o pewnym zakupie, który niedawno poczyniłem, a mianowicie jest to lampa światła ciągłego. Co mnie do tego podkusiło? Otóż nie tak dawno, jak byliśmy z kolegą na reportażu, przepraszam Was, wyłączę radio. Jestem. Gdy byliśmy na reportażu ślubnym, no kolega oczywiście filmuje, ja fotografuję. Chodził ze swoją kamerą i doświetlał sobie osoby tańczące światłem ciągłym, takim światłem, które miał zamontowany przy swoim gimbalu. No i nie jest to pewnie nic odkrywczego, no ale zrobiłem kilka zdjęć w świetle tej jego, tego, tej jego lampy, nie używając flesza, i stwierdziłem, że to naprawdę jest świetny obraz. Jakoś się ostatnio nad tym nie zastanawiałem, ale gdy zobaczyłem, jak fajnie wychodzą, jakie fajne kadry wychodzą, jak fajnie są oświetleni ludzie, takim właśnie światłem ciągłym, lekko ciepłym. No jest różnica między flashem a tego typu oświetleniem. Flash oczywiście zamraża nam akcję, więc ma też swoje zalety niewątpliwie, bo daje nam dużą ostrość. Możemy używać długich czasów naświetlania, a dzięki używaniu flashu ten obraz będzie ostry, prawda, bo zostanie zamrożony, ale niestety mamy jakby mniejszą kontrolę nad, nad takim światłem właśnie błyskowym, ponieważ on się rozchodzi po wszystkich stronach, prawda, często też tracimy ten taki efekt miejsca, czyli gdzieś tam D J lub zespół mają fajne oświetlenie, teoretycznie jest, jest dosyć, no dosyć fajnie dobrane to wszystko, natomiast flash potrafi to trochę zakłócić. Oczywiście też są sposoby na ustawianie tej lampy, tak żeby jakby ta ingerencja była możliwie najmniejsza, natomiast zawsze jakaś tam jest. A światło ciągłe zupełnie inny rodzaj oświetlenia. Kiedyś, kiedyś, jak jeszcze byłem na kursie fotografii, takim doszkalającym, to było chyba z piętnaście lat temu, no może trochę mniej, u jednego takiego znanego fotografa ślubnego, on właśnie preferował fotografowanie ze światłem ciągłym. On nawet posunął się do tego stopnia, że w kościele szedł, trzymał lampę jedną ręką, drugą aparat i robił zdjęcia. No to już to, totalny hardcore. No i trzymał tą lampę w ręku. Natomiast ta lampa to jest takie coś, co wynalazłem w internecie. Dosyć spontanicznie. Szukałem <clears throat> światła ciągłego. Natrafiłem na tą lampę. To jest w ogóle jakiś chiński produkt, ale bardzo dobrze wykonany. Naprawdę jestem w wielkim szoku.
Wykonanie tej lampy jest naprawdę rewelacyjne. W ogóle samo opakowanie już mówi dużo za siebie. Ja osobiście bardzo przykładam wagę do tego typu elementów. Co mamy w środku? No to jest w ogóle taki zestaw combo, czyli taki powiedzmy rozbudowany, czyli oprócz samej lampy mam jeszcze taki uchwyt na statyw tak naprawdę. To jest przejściówka z małego Bowens na duży, czyli Bowens to jest system mocowania, jeżeli chodzi o oświetlenie studyjne, ale tym się nie będziemy teraz zajmować, to jest jakby taki dodatkowy element. Natomiast chciałem pokazać samą lampę. Jest super zapakowana, w świetnym pokrowcu, słuchajcie. Naprawdę rewelacja. Nawet uchwyt do trzymania. <clears throat> Co mamy w środku? No i oczywiście <clears throat> sama lampa. No jest po prostu coś niesamowitego, bo ona jest taka wąska, lekka. Ona ma około trzysta pięćdziesiąt gram wagi. Tu ma taki bardzo duży wentylator do chłodzenia. Tu zabezpieczoną diodę. No super. Tu ma y, gwint na statyw. I tak naprawdę tutaj sobie założyłem przejściówkę i nasunąłem całość na sanki aparatu fotograficznego, bo taki miałem zamysł, żeby mieć rękę wolną i móc fotografować w świetle ciągłym. Do tego mamy jeszcze klosz. Oczywiście on nam tutaj trochę będzie panował nad tym światłem, czyli delikatnie go tam yy, ukierunkowywał. No. O, dobra. No i teraz najważniejsza rzecz to jest bateria. Bateria fakt jest dosyć ciężka. No nie wiem nawet, czy nie jest cięższa od całej tej lampy. No ale bez tego jakby światło nie może być mobilne. Bo oczywiście tutaj w pokrowcu mamy też zasilacz, czyli możemy tą lampę sobie ustawić gdzieś na statywie i podłączyć do prądu i świecić również światłem ciągłym. Natomiast jeżeli chcemy się z nią poruszać, chodzić, no to musimy mieć baterię. Gdy zamontujemy baterię, mamy taki zestaw. Lampa jest bardzo dobrze wykonana. Tu ma wyświetlacz elektroniczny. W ogóle taki ciekawy design, naprawdę. Ktoś sobie zadał trudu. Czerwonym guzikiem ją uruchamiamy. Ona nam się tutaj włącza, prawda? Zaczyna się wyświetlać informacje. I oczywiście musimy sobie dłużej przytrzymać, bo jak za krótko, to ona się zaraz nam wyłączy.
Czekamy, o. I już. I to jest jeden procent mocy tej lampy. A jest regulacja płynna od jednego do stu procent. Teraz jest akurat zero. Mogę w tą stronę kręcić. Będę miał coraz większą moc. Mało tego, ta lampa jeszcze ma możliwość regulacji barwy światła, prawda? Bo tak jak teraz tutaj widać, nie wiem, czy to widać na nagraniu, ale to jest kolor światła zbliżony do światła słońca zachodzącego. Natomiast możemy sobie tutaj regulować, prawda? Przechodzimy przez światło takie słoneczne, powiedzmy, standardowe. No i możemy przejść jeszcze do takiego zimnego światła, prawda? Więc mamy tutaj od dwóch tysięcy siedmiuset do sześciu tysięcy pięciuset zakres barwy światła. No i jest naprawdę super. I teraz tak zamontowałem tą lampę na sanki i chciałem robić zdjęcia. O, zobaczcie, tego może nie widać, ale już się załączył wentylator i chłodzi tą lampę. Cichutko chodzi, naprawdę nic nie słychać. To podobno jest jakieś chłodzenie, gdzie wykorzystywana jest jakaś ciecz, z tego co wyczytałem, no ale naprawdę bardzo cichutka lampka. No i oczywiście chciałem świecić nią i fotografować, prawda, no ale tak, nie przygotowałem się w, w tym względzie, że okazało się, że to światło jest naprawdę mocne. Nawet, słuchajcie, na ten jeden procent, gdy zacząłem świecić po tych osobach, to nie tyle osobom przeszkadzało, na pewno nie, natomiast koledze, który filmował, na sali był taki dosyć, no taki klimatyczny półmrok, więc trochę mu zaburzałem. Stwierdziłem, że tego dnia nie będę tego już używał. Zrobiłem kilka zdjęć dla testów, tylko wyszły bardzo fajnie. Natomiast stwierdziłem, że rzeczywiście może być troszeczkę za mocna. Do tej lampy można dokupić dyfuzor, taki półkolisty. Do tego jeszcze myślę sobie zrobić nawet z kartonu, słuchajcie, taką strumienicę, żeby to światło skierować centralnie na osobę fotografowaną, żeby się nie rozchodziło gdzieś tam po bokach. Także to jest do przetestowania na drugim reportażu, bo to tak naprawdę kupiłem tuż przed weekendem. Zabrałem pierwszy raz, ją odpaliłem, nawet nie wiedząc, jak tak de facto świeci, bo nie miałem czasu tego sprawdzić wcześniej. I, ale do czego ją wykorzystałem tego dnia? Umówiłem się z młodymi, że zrobimy zdjęcia yy, tak zwane w złotej godzinie, prawda? Golden hour. Wyszliśmy na dwór, ale okazało się, że chmura przyszła i zasłoniła słońce. No i z całego golden hour został tylko hour. <laughs> Dlatego wzięliśmy tą lampę. Mówię, dobrze, to przetestujemy. Poprosiłem osobę z wesela, jedną z osób, żeby przytrzymała.
I okazało się, że sprawia się, sprawdza się rewelacyjnie, słuchajcie. Normalnie efekt zachodzącego słońca na twarzach. Później w ten sam sposób obfotografowałem wszystkich gości razem z młodymi, po kolei podchodzili. Trwało to trochę, no nie powiem, parę minut, a okazało się, że zużyło się tylko jeden z czterech yy, tych poziomów baterii. Także naprawdę bateria okazuje się, że też jest bardzo mocna i, i myślę, że spokojnie można w plener zabrać taką lampę i nawet jeżeli nie zakładać jej na sanki, to na statyw i można fotografować i doświetlać sobie scenę. Jedyny minus tej lampy, jeżeli tak to można nazwać, to jest jego, jej cena. No niestety, kosztuje tysiąc pięćset złotych. Z tym wszystkim oczywiście, z tym całym wyposażeniem, z tymi dodatkami. To jest tak zwana wersja combo. Można kupić wersję tańszą, bez baterii, bez tego dodatkowego uchwytu. Wtedy kosztuje bodajże tysiąc dwieście złotych, czy tysiąc sto nawet. Także no wtedy cena jest rzeczywiście niższa, no ale wiadomo, jeżeli nie mamy baterii, no to nie jesteśmy mobilni, jesteśmy uzależnieni od zasilacza i od gniazdka. Więc coś za coś. Ale naprawdę uważam, że jest to bardzo dobry zakup. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać w użytkowaniu na dłuższą metę. Natomiast mówię, polecam, jeżeli ktoś szuka naprawdę porządnej lampy, mobilnej lampy światła ciągłego do takich właśnie akcji typu filmowanie czy fotografia, zwłaszcza właśnie mobilne, w plenerze czy na reportażu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia.